Siemanko, robimy własny żelkowy kalendarz adwentowy.
Co prawda na naszym sklepie nie ma kalendarza adwentowego, ale zrobimy sobie teraz taki mały prototyp i kto wie, może w przyszłym roku już się pojawi.
Także potrzebne rzeczy: karton i flamaster.
Tak jest. Jak zrobię tak, w sensie ile będzie tych, tych kurwa... <laughs> A nie odmierzyłem tego, <laughs> serio tak wyszło?
Elegancko. Wiktor, ty masz linijkę w oczach. Masz fach w ręku i w nodze.
No.
<laughs> Zobaczcie, mamy już przygotowany tutaj taki prototyp. Teraz wrzucimy tutaj dwadzieścia cztery rodzaje żelków i będziemy codziennie sobie zjadać. Także dzisiaj mamy pierwszego grudnia. Wiktor, wybierz, co kosztujemy.
Wiesz co, ja bym wziął kwaśną wiśnię, bo to jest nowość. Ja już to próbowałem, są mega dobre, więc niech będzie, że będzie pierwsza będzie kwaśna wiśnia. To sobie tu odłożę. I co, chyba skreślamy sobie ten dzień tutaj na naszym prototypowym kalendarzu.
Dokładnie. pierwszego grudnia mamy już skreślony, a wy piszcie w komentarzu: szefie, wprowadź kalendarz adwentowy.
Dokładnie.
A my testujemy. Mega dobra.